Raz, dwa, trzy. Hej, cześć, siemanko, widać Luiska z tej strony iFlow, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcineczku nagrywam wam odcinek długo przez was wyczekiwany, jest to ocenianie kanałów widzów. Bardzo mnie prosiliście, żebym zrobił taki odcinek, dlatego teraz to robię. Poprosiłem was na grupie na Facebooku, żebyście powysyłali mi wasze kanały, wasze odcinki, które waszym zdaniem są najlepsze. Zgłosiło się do mnie kilka osób, ja wybrałem z tego trzy kanały, jest to Pioter, Dh, Devils i Darwip. Dlatego dzisiaj ocenimy sobie te trzy kanały, także co, bez przedłużenia serdecznie zapraszam was do oglądania. Dobra, pierwszym kanałem, jaki ocenimy, będzie to Pioter. Pioter wysłał nam tutaj kanał i opisał nam, że dopiero zaczyna przygodę z YouTube'em i nagrywanie rowera. Dlatego zobaczymy, co na razie tutaj kmini. O. Po pierwsze, moim zdaniem strasznie jest kamera przybliżona, spróbuję ją oddalić. Możesz zainwestować też w jakieś tanie GoPro, ponieważ no wiesz, taka jazda bardziej na rowerze, bez żadnego GoPro, no to tak trochę słabo jechać z telefonem w ręce. Tutaj możesz też dorzucić stabilizację, jeśli nie masz jakiejś takiego, a to już bardziej zależy od montażu, jak tam wolisz, żeby były wstrząsy, ale mówię ci, żeby zniwelować takie wstrząsy, możesz tylko sobie dorzucić wtyczkę w zależności, w jakim programie też montujesz. Tutaj chyba nie będziesz jeździł. Dużo już trochę tych ujęć, mogłeś jeszcze coś dopowiedzieć o swoim rowerze, jakie masz na przykład pedały, albo kierownicę, albo coś w tym stylu, jakieś siadełko, ponieważ bardziej to urozmaicisz film niż takie oglądanie minutę 54 samego twojego rowera. O, widać, że już tutaj jakiś będzie jest edit. Elegancko sobie skaczesz. Przede wszystkim dałbym jakąś inną piosenkę z jakimś Bass Boosted albo coś w tym stylu. Na NCS-ie masz bardzo dużo takich piosenek bez praw autorskich. Także spoko takie przejście pierwszej perspektywy w drugą, fajnie to się styknęło z tym. Spoko tutaj ujęcie takie z życia, no spoko, taki cały dzień na rowerze, spoko dzień, tak i sobie lecicie, co nie, pod urzędem, tak o. Nie, no dobra, powiem ci, mordo, O, widzę, że tutaj whip kręcony. Powiem ci, mordo, że jak na pierwsze filmy to jest naprawdę miodzio, dostajesz oczywiście łapeczkę w górę. Jeśli ktoś chce wpaść do Piotera, to oczywiście możecie wpaść. Powiem ci tylko, że jeszcze ogarnij sobie grafikę. Jeśli chcesz jakiś fajny banerek albo awatarek, możesz na naszym fanpage'u napisać wideo od fotografii. Link macie oczywiście w opisie, jeśli ktoś jeszcze nie followuje tego fanpage'a. Także wpadajcie także. Możesz napisać po taniości coś zrobimy. Ważne tylko, żeby coś było. Jak chcesz, możesz śmiało pisać. Dobra mordy, następnym kanałem, jaki ocenimy, będzie to Dh Devils. Jest to, myślę, że teraz będzie jakiś spoko kanał, już widzę tutaj po awatarku i że coś będzie dobrego.
Lecimy sobie następny.
Fajnie, że mówicie coś do tych filmów, nie jest to sama muzyczka, ja chętnie oglądam takie filmy, że jest muzyczka i sobie lecicie, fajnie, że też dopowiadasz coś.
Jeszcze zobaczymy co. Lecimy na fontannę. Bo Jawor chce X-upa. A potem to się zobaczy. Oglądajcie.
Fajne slow-mo, bardzo lubię, jak coś takiego wygląda, jeszcze możecie zrobić takie niższe, jak to koło tylko przejeżdża, co nie, ale to już w razie waszego gustu.
Tu mamy Ridera, tam mamy Ridera. I jak przejdę
Spoko, spoko, widzę, że ogarniacie już latanie, jest nawet git tutaj, o proszę bardzo. O, i tutaj jedna rzecz, jaką bym ci powiedział. Tutaj widziałem, gdzie masz przebłysk światła. Ustaw się, mordo, w drugą stronę, żeby stać tyłem do światła, a nie na wprost światła, ponieważ inaczej ci wtedy kolory łapie kamera, wiesz? O, nice, nice, spoko, mordo. To ci spoko wyszło. Super przestawka i później zjazd po schodach, spoko. Próba manuala. Nose walk.
O Jezus. <laughs> To nieźle. Nie no, powiem ci, mordo, że spoko, odcinek spoko. Powiedziałbym, że jeszcze miniaturki tylko do ogarnięcia. Awatarek jest git, można by było jeszcze coś nad banerem pomyśleć, ale jak najbardziej kanał na plusik, wszystko tutaj poogarniane, wszystko tutaj o sobie. Nie no, elegancko, mi się mega podoba. Kolejnym kanałem, jaki ocenimy, jest to ostatni kanał, który wybrałem, będzie to Darwip. No i co? Ocenimy sobie tutaj, skoczyłem hopę 5-metrową. Spoko się zaczyna, a czy się spoko skończy, to się zobaczy. Powiem ci tak, muzyczka dobrze dopasowana, wszystko jest elegancko. Wstrząsów dużych nie ma, nagrywasz GoPro, to jest kolejny plus. Spoko, ale możesz dać koledze, żeby nagrał cię, co nie? Jak skaczesz, to też będzie spoko, będzie bardziej urozmaicone ujęcia wtedy będą i też będzie to bardzo spoko wyglądało, także możesz też robić na takich hopkach, taki protip ode mnie. Na przykład popatrz, teraz lecisz drugi raz hopkę i tutaj by na przykład mogło wlecieć, na przykład, nie wiem, ten tutaj kolega twój, twój rozpęd ty nagrywasz, a od twojego rozpędu włącza się na przykład twojego kolegi perspektywa, jak lecisz, to fajne synchro może wyjść. Także jak najbardziej spoko, co nie? No i kolejny raz, mordo, poleciałeś tą samą hopkę z takim samym ujęciem, także próbuj sobie urozmaicić trochę te ujęcia. O, tutaj już widzę, że inna miejscówka. Spoko, dolocik. Kolejny dolocik. Dolocik. Spoko, doloty. Ale tak jak mówię, że jak masz kogoś, który mógłby cię nagrać, to zrób to, żeby cię nagrał. Wtedy będzie bardziej film urozmaicony i będzie to lepiej wyglądało i wszystko, także spoko będzie to wyglądało. Ty, mordo, jeździsz bez hamulca? To tak zapytam. Bo aż się dziwię, że tyle ujedziesz bez trzymania klamki.
Ale taki protip, złap se klamkę, bo czasami jak się wywalisz do tyłu, to może być jeden i ostatni raz. Nie no, spoko macie miejsca, spoko sobie śmigacie. Oczywiście awatarek robiony przeze mnie, banerek też jest ogarnięty, mega mi się podoba, ta miniaturka też mi się podoba, te można do poprawy, także jeśli ktoś chce jeszcze też te miniaturki, to możecie napisać. A ja wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Jeszcze przypominam wam, żebyście wpadli na naszego fanpage'a, link macie w opisie, albo wygooglujcie sobie Video and Photographic. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie tego odcinka, strzelcie łapeczkę w górę, tutaj macie przycisk subskrypcję, zasubskrybujcie ten kanał, żeby nie ominęły was kolejne odcinki. Ja wam serdecznie dziękuję za oglądanie, trzymajcie się, strzałeczka, yo!